Szanowni Państwo, to, czego jesteśmy świadkami, nosi wszelkie znamiona Republiki Bananowej. Polski jako kraju, w którym rząd może wszystko, w którym w ubiegłym roku premier nasz razem z ministrem finansów okłamywali wszystkich Polaków i mówili o tym, że mamy budżet zrównoważony, podczas gdy w rzeczywistości ukrytych było prawie trzysta miliardów złotych w innych miejscach, takich, których no, nie wszyscy widzą, bo to trzeba być ministrem finansów, żeby pewne rzeczy wiedzieć. Szanowni Państwo, to, co się dzieje teraz, to na ta debata, która trwa dziś, która właśnie w tym momencie trwa w Sejmie, to jest debata, w której my jesteśmy wszyscy przez nasze władze oszukiwani i trzeba to sobie jasno powiedzieć. Dodruk pieniądza, dodatkowa rzecz, która się dzieje, skupywanie, skupywanie obligacji i dodrukowywanie wirtualnego pieniądza, tworzenie praw, które później będą jeszcze skutkowały dalszym spadkiem wartości tego pieniądza, drożyzna ogromna, to, że cały czas będą rosły ceny paliwa, będą rosły ceny gazu, prądu, co wiemy już od pierwszego stycznia, na co już wszyscy nas szykują i oczywiście umywają od tego ręce. Wszystko to spowoduje, że będziemy cały czas biednieli. Inflacja, która w tym momencie hula, za chwilę osiągnie poziom, jakiego od dwudziestu lat nie widzieliśmy. To są wszystko skutki tych beznadziejnych, nieudolnych i jeszcze przede wszystkim okłamujących Polaków rządów Prawa i Sprawiedliwości, które muszą się jak najszybciej skończyć. Szanowni Państwo, polityka rządu w tym momencie powinna być jasna. O sto osiemdziesiąt stopni należy obrócić to, co dzieje się w finansach publicznych, należy radykalnie obniżyć obciążenia podatkowe, radykalnie zmniejszyć biurokrację, radykalnie doprowadzić do sytuacji, w której rząd przestaje przekupywać wyborców i Polaków, mami, mamić ich też różnymi programami socjalnymi, tylko po to, żeby utrzymać się na wysokim poziomie poparcia. Ten rząd okłamuje Polaków. Dzisiejsza debata na temat budżetu jest jego kolejnym kłamstwem i my na pewno będziemy w tej sprawie wielokrotnie Państwa alarmować i informować o szczegółach tego, czego dowiemy się, nie będąc w Ministerstwie Finansów, bo to też trzeba, proszę Państwa, wiedzieć, że jak się nie siedzi w Ministerstwie Finansów, to nie wszystko się wie. A my żądamy tej transparentności i o tym też mówimy dzisiaj na debacie.